Siema, z tej strony Reksio, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta w Bedwarsy, jak film i dzisiaj będziemy testować moją nową myszkę Bloody A70. Tutaj stoi, tutaj na prawo, tutaj obok mojej wcześniejszej myszki. Zaraz ją podłączę. Jak filmik wam się spodoba, to zostawcie lika, subika i dzwonika, tak jak mówiłem. No i lecimy. Od czego zaczniemy, to odłączymy moją wcześniejszą myszkę. Słyszeliście to chyba. Okej, tutaj to sobie ten brelok biorę. No kurde, co jest? Tutaj, o. Poczekajcie, Master Chef Many Reksior. Teraz tutaj. Okej. No kurde, no przecież tutaj jest zaplątane. No, Big Brain. No Big Brain, tyle powiem. Okej. Przed chwilą widzowie ze szkoły wróciłem i w paczkomacie odebrałem tą myszkę. Tutaj sobie przenieść. Okej. Cyk. Pyk. Poczekajcie, widzowie. Możecie tam sobie na Minecrafta popatrzeć, ja tu in real life sobie tutaj kombinuję. Znaczy nie kombinuję, tylko robię. Kable biorę. Okej, myszka do szuflady. O kurde, by spadła mi. Schowam sobie ją do szuflady na pamiątkę. To jest już moja trzecia gamingowa myszka, którą kupię. Na serio. Bo tak, okej, tutaj i teraz wschodzi. O ja. Git, myszeczka wchodzi. Czyli Bloody A70.
Bloody, znaczy niektórzy mówią Bloody. Czy mój kolega ze szkoły, który nawet może wie na ten odcinek. Jak ona się pięknie świeci, bo ja jej nie podłączę. O kurde, ona jest za piękna. Można sobie ustawić, jakie części tej myszki świecą. Okej, jestem już na niej. Ale dziwnie trochę. Muszę się do niej przyzwyczaić, do tego w ogóle kształtu tej myszki muszę się przyzwyczaić. Tylko sobie to przesunę. Mam deskę. <laughs> Jakbyście nie widzieli, to laptopa mam na desce, ale to nieważne. Jezu, jaka ona dziwna jest. I nie wiem, po prostu coś z moim teksturpakiem jest nie tak. Jezu, jakie lagi! SS render. I ja miałem taki render distance. To ja... Typ Speed Bridge'a. No, gramy solo. Okej, Jezu, ja muszę się przyzwyczaić do tej myszki. A ja butterfly'a? No, tylko drag clicka nie umiem. A ja myślałam, że po prostu na tamtej myszce nie dało się drag clicka, ale to po prostu nie umiem drag clicka. No kurde, czemu trzeba przyciągać? Ostatnio w Minecrafcie coś się stało? O, w ogóle gram na teksturpaku bez Lesnuba, jakbyście nie wiedzieli. I gram na starszej wersji Minecraftu, bo tutaj się lepiej. Okej. Jezu, ja się boję tutaj speed bridge'a robić, bo ostatnio się uczyłem, jakbyście nie wiedzieli, ale po prostu się boję teraz robić, bo no, bo nie chcę ryzykować, bo mogę spaść z dużą ilością wełny. Ale to... Kurde. No kurde, nie udało się, ale że tak... Poczekajcie, tutaj to... Tutaj w ogóle ten kabel jest na dole, nie rozumiem czemu. Okej, to tu, to tu, to przesuwam, to tu, okej. Okej.
O, robimy tak. No kurde. I też będzie nowa klawiatura, widzowie. I chyba wam to mówiłem, nie? Jezu, tutaj jakieś koksy grają. No, co jest? Ostatnio trzeba przekładać. Powiedzcie mi, widzowie, w komentarzach, o co z tym Minecraftem chodzi, że inni mają lepiej. A tak to ja mam jakoś słabo. Nie wiem. Że nie... Ej, o to ta myszka jest fajna. Jaka ta myszka do PvP jest dobra. Pineapple. 3 diaksy. W sensie się boję, odłożę je po prostu. Okej, już jestem, po prostu mój brat do pokoju mi wszedł, ale to zignorujcie. Na takiego na takim mnie to mnie nie stać. O, no to sobie kupię.
Nie, no. Okej. Obudował słabo, to lecimy. O, on nie ma łóżka! Ej, to ja nie widziałem, że on nie ma łóżka. Aha. A ja myślałem, że już będę taki się. Okej. Nie umiem taki nadal. Jak sobie DPI zmieni na tym jeszcze? Ale na tej myszce da się mieć dobrze, mocne DPI. Jezu, ile ja. Leć. <laughs> Jeden, dwa, trzy. Kurde, jakie koksu! A ja zbrojki sobie nie kupiłem. Oh. Teraz mam przerąbane, bo on się wiecie na mnie. O nie, straciłem tyle rzeczy. Ale ze mnie normalnie. No. Jezu, ale big head ze mnie. Nie. No na serio, bardzo to dużo, nie?
Kurde, on. Okej, oni walczą, szybko to wykorzystaj. Może to wygram. Szybko jeszcze jedno złoto, szybko jeszcze jedno złoto. To powiadomienia na Discorda mi przyszło. Jest, jest, jest. Mam. Okej, Sworda nie potrzebnie kupować. Znaczy miecza. A nie, poczekaj. O nie, bo mi... Co jest? O, teraz. Co jest? Ja byłem różowy. A nie, bo w poprzedniej rundzie. Jezu, ja już się zdziwiłem. O, 4-4. Na Sharpnessa będzie. Sharpness. Sharpnessik kupiony. O kurde. Ale ja chcę go rozwalić. Jest! Mam! Mam chyba, nie? Nie, nie mam. Szybko. Kurde, nie udało się. Nie, on mi... Wiesz ty co? No i ucieka, no i ucieka, no nie wierzę. No i nie, nie. O, dzięki. Jezu, no co za ty. No nie, no. Nie wierzę. No fireballem na niego rzucę. E! Łap fireballa. Haha, beczka. Zaraz sobie drugiego złapię, ziomek. Ja jeszcze wełnę muszę kupić.
Ziomek, ziomu. A kuku! Nie! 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 A tak dobrze, patrzcie, byłem drugi. Kurde. No widzowie, jeszcze jedną rundkę. Ja jeszcze jedną chcę. Ja jeszcze jedną. Ja chcę jeszcze jedną. Ja chcę jeszcze raz. Pom. Pom. Tutaj sobie trochę bardziej obudujemy. Okej, fireballka se kupimy i się pobawimy. Fireballka se kupimy i się fajnie pobawimy. Spadaj! No właśnie, nie zadziera się ze mną. Bo ja groźny. Bo ja... Ej, no, ale skam! Ej, zniknęła mi wełna. Ej, ej, zniknęła mi wełna. No i nie fajnie. No i unlucky. Ej, ziomu! Ty sobie myślisz, że ja ślepot jestem? TNT, TNT, dawaj. No rób se TNT. Ej, ale wiesz, że lepiej robić fireballa, typie? Jakbyś nie wiedział, to fireball jest lepszym.
Do... Kurde. On się tego nie spodziewa. No to łap drugiego! No co za koks? <laughs> Okej, nie będę takim nubkiem. <laughs> Jest! No i rozwalone łóżeczko, ziomu. No, no. No, bardzo fajnie. Jeszcze tą rundkę, widzowie, dokończymy. Dzisiaj długi odcinek dzisiaj robimy, widzowie. Panie fireballiki to moi przyjaciele. No kurde, nie klikaj tego przycisku Windowsa. Przycisk Windowsa. <laughs> Rozwalony, jej! No i fajny kill zrobiony. Brum, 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 brum. No git. No okej, już w końcu kupmy tą wełnę. Okej, zbroję też. A, no zbroi to se nie kupimy. Tylko musimy poczekać na...
Okej, okej, już się zamyśliłem się. Tu. No i dwóch na jednego banda łysego. Okej, widzowie, na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Był trochę dłuższy. Jak filmik wam się spodobał, to zostawcie, jak mówiłem na początku, lika, subika i dzwonika, a my się widzimy dzisiaj albo jutro, bo mam zaplanowane z takim innym jednym youtuberem nagrać filmik, który ma więcej subskrypcji ode mnie. Więc co, no i papa, widzowie. Do widzenia, widzowie, dla was.